Sponsorem jest firma Delta Optical, dystrybutor sprzętu marki Pulsar. Sponsorem jest sklep R W Hunt, Militaria, Outdoor, Myślistwo.
Wielkie brawa, drodzy Państwo.
Cześć Dashbur, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego projektu Dashbur Stażysta. Tym razem obiecana druga część dwudziestego siódmego Ogólnopolskiego Festiwalu Muzyki Myśliwskiej w Radzyminie. W naszej pierwszej części w poprzednim tygodniu mogliście zobaczyć rzeczy, które działy się w piątek. Piątek, czyli dzień konkursowy, dlatego że to właśnie wtedy odbywał się Ogólnopolski Konkurs Sygnalistów Myśliwskich, Mazowiecki Konkurs Sygnalistów Myśliwskich, a także dogrywka pięciu najlepszych w kategorii solowej solistów w klasie A. Natomiast sobota była już zupełnie innym dniem. Sobota bowiem przeniosła się także poza samą halę, na której odbywał się galowy konkurs. Odbyła się uroczysta msza święta w kościele w Radzyminie. Przeszła do hali, gdzie, gdzie odbył się przegląd musztry paradnej zespołów sygnalistów myśliwskich, no i oczywiście galowy koncert laureatów konkursów, no i ogłoszenie wyników, czyli coś, na co najbardziej czekaliśmy. Najważniejsza jest oczywiście klasyfikacja zespołów w klasie mistrzowskiej, czyli w tej klasie A i G, gdzie właśnie zwycięzca w tej jednej z tych kategorii walczy o róg Wojskiego. Są to nasze Mistrzostwa Polski. Zatem zapraszam Was serdecznie do naszego materiału z drugiego dnia dwudziestego siódmego Ogólnopolskiego Festiwalu Muzyki Myśliwskiej w Radzyminie.
Szła dzieweczka do laseczka, to zielony ha, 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 to zielony, ha, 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 to zielony. Na wiosna myśliweczka, harcerz takiego, ha, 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 harcerz takiego, ha, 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 harcerz takiego. Na lewo, na prawo, w górę i w dół, na lewo, na prawo, w górę i w dół, do przodu, do tyłu, w górę i w dół, do przodu, do tyłu, w górę i w dół.
Pierwsze miejsce Ernest Pietrzyk, również z Koła Łowieckiego trzysta trzydzieści pięć Przyszłość w Warszawie. Zapraszam laureatów na scenę, a o wręczenie pucharów poproszę prezesa Koła Łowieckiego Przepiórka w Radzyminie, kolegę Tadeusza Wardakowskiego. A pierwsze miejsce zajął zespół Chmara, reprezentujący Koło Łowieckie Jeleń, Jeleń w Ożarowie Mazowieckim. Zapraszam reprezentantów, kierowników zespołów o odbiór pucharów, a o wręczenie tych pucharów proszę kolegę łowczego okręgowego Wojciecha Kowalczyka. I pierwsze miejsce zajął zespół rodziny Pietrzyk z Mazowsza. Zapraszam serdecznie.
Rozpoczniemy to ogłoszenie od klasy dziecięcej. Miejsce trzecie zajęła Alicja Aramowicz, reprezentująca Stowarzyszenie Derkacz z województwa warmińsko-mazurskiego. Miejsce drugie zajęła również reprezentantka Stowarzyszenia Derkacz, Gabriela Stupienko. A zwycięzcą klasy dziecięcej jest Stanisław Wenta, reprezentujący Koło Łowieckie Kulik Gdańsk. W wykonaniu zwycięzcy klasy D usłyszymy sygnał apel gałowy. Miejsce trzecie zajęła Rozanna Pietrzyk, reprezentująca Wojskowe Koło Łowieckie trzysta trzydzieści pięć Przyszłość. Miejsce drugie Tobiasz Bieniek, Koło Łowieckie Bór Katowice. I miejsce pierwsze Adam Goluch, reprezentujący Koło Myśliwskie Leśnik w Górowie Iławieckiej. Zwycięzca klasy C zagra sygnał koniec polowania.
Miejsce trzecie zajął Lech Bogucki z zespołu sygnalistów myśliwskich Nigdy nie zagaśnie. Miejsce drugie Mateusz Sobański z zespołu Szkół Leśnych w Goraju. Zwycięzcą klasy B jest Tomasz Bieniek z Technikum Leśnego w Brynku. Zwycięzca klasy B zaprezentuje Państwu sygnał Daniel na rozkładzie. Klasa mistrzowska. W tej klasie wystąpiło w tym roku aż pięćdziesięciu trzech uczestników, z czego aż siedemnastu reprezentowało województwo mazowieckie. W dniu wczorajszym w tej klasie przesłuchania odbyły się dwuetapowo. Najpierw wszyscy uczestnicy zaprezentowali swoje umiejętności, a następnie wieczorem w dogrywce wystąpiło pięciu najlepszych sygnalistów i to ta piątka rywalizuje o tytuł indywidualnego mistrza Polski. Z przyjemnością informuję, że laureatem trzeciego miejsca jest Jędrzej Strawa z zespołu trębaczy myśliwskich Venata. Miejsce drugie. Karol Jurczyszyn, reprezentujący koło łowieckie Knieja w Strzelcach Krajeńskich. Zwycięzca solowego mistrza Polski dwa tysiące dwadzieścia cztery. A jest nim Hubert Keller, reprezentujący zespół sygnalistów myśliwskich Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Gdańsku. Sygnału Głuszec lub Cietrzew na rozkładzie.
Poproszę zespół Wenandii albo przedstawiciela zespołu Wenandii o wniesienie rogu Bawolego, rogu marzenia, tego, który każdy chce mieć. I zapraszam na scenę prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej Rafała Malca. To prezes Rafał Malec będzie wręczał tą główną nagrodę. Proszę Państwa, fundatorem tej nagrody jest rzeczywiście prezes Naczelnej Rady Łowieckiej. W owym czasie był świętej pamięci kolega Alfred Hałasa. Zajął zespół sygnalistów myśliwskich Nadleśnictwa Nawojowa. Zapraszam kierownika zespoła, zespołu Andrzeja Bochena. A zwycięzcą klasy A jest zespół sygnalistów myśliwskich Pasja pod kierownictwem Ernesta Pietrzyka. Zapraszam cały zespół. Zespół Pasja zagra sygnał żubr na rozkładzie. dwanaście zespołów, które walczyły o tytuł najlepszego zespołu w Polsce, o tytuł Mistrza Polski Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia trzy. Trzecie miejsce. Zespół sygnalistów myśliwskich Chmara. Drugie miejsce. Zespół sygnalistów myśliwskich Leśna Brać. Kierownik zespołu Adam Jarzębski.
Ale zanim przejdziemy do wręczenia tej wspaniałej nagrody, chciałbym bardzo serdecznie pogratulować wszystkim uczestnikom dzisiejszych, wczorajszych i dzisiejszych zmagań. No i życzyć im tego, aby jeżeli dzisiaj nie zostali zwycięzcami, to żeby zostali w następnych edycjach zwycięzcami. Będzie mi być może mnie, a może mojemu następcy niezmiernie miło wręczyć znów to jakże cenne trofeum.
Szanowni Państwo, sygnalistyka łowiecka jest jednym z elementów kultury łowieckiej szeroko rozumianej, a sygnaliści są ludźmi pasji. Dzięki ich pasji nasz świat staje się piękniejszy. I za to chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować i pogratulować tej jakże wspaniałej i szlachetnej pasji. Ale żeby tego typu przedsięwzięcia, imprezy mogły się odbywać, potrzebni są inicjatorzy. I dzisiaj tutaj na tej scenie jest jeden z inicjatorów, główny inicjator, kolega Maciej Strawa, prezes klubu sygnalistów. Bardzo proszę o wielkie brawa. Szanowni Państwo, kolega Maciej Strawa jest człowiekiem orkiestrą, dosłownie i w przenośni. Kolego Macieju, chciałbym Ci w imieniu własnym, jak i myślę, że wszystkich myśliwych podziękować, złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzyć Ci tego, aby Twoja pasja Cię nigdy nie opuszczała i aby Ci starczyło sił do tego, aby w tych trudnych czasach kontynuować to wielkie dzieło, bo niewątpliwie wszystko to, co tworzysz, jest wielkie i zapisze się na stałe w kartach historii łowiectwa polskiego. Chciałbym Ci również podziękować za nasz wielki koncert, bo tak ośmielam się powiedzieć, w Filharmonii Narodowej, bo niewątpliwie byłeś jednym z ojców tego sukcesu. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Ci gratuluję, a teraz poproszę kolegę Wiesława Kellera o to, aby no wreszcie tego rąbka tajemnicy.
Szanowni Państwo, nie, nie wziąłem okularów. Ja poproszę kolegę Macieja Strawę.
Ja to wiem bez okularów. Laureatem pierwszego miejsca w klasie G, mistrzowskiej klasie Ogólnopolskiego Konkursu Sygnalistów Myśliwskich O Róg Wojskiego, zdobywcą Rogu Wojskiego jest Zespół Sygnalistów Myśliwskich Jantar Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Gdańsku. Mamy nowego mistrza. Nigdy wcześniej nie zdobywali tego tytułu. Muflon na rozkładzie. Bardzo proszę.
Tak, zespół Jantar niech się przygotuje jeszcze do bisu jakiejś utworu muzyki myśliwskiej. Moi drodzy, yy, przypomnę, zesp- trzecie miejsce zespół Chmara, drugie miejsce zespół... Proszę bardzo, wręczamy. Kolega prezes wręcza yy, Lori McLean, kierowniczce zespołu Chmara z Mazowsza. Za trzecie miejsce, drugie miejsce zespół Leśna Brać z Nadleśnictwa Strzałowo, Spychowo i Strzałowo. Pozdrawiam. Najpierw puchar, proszę bardzo, kierownikowi zespołu, koledze Wiesławowi Kellerowi. Jeszcze Grand Prix, jeszcze drugi puchar, żeby był na pamiątkę, bo róg Wojskiego jest przechodni. Bardzo pięknie. No i kolego prezesie Naczelnej Rady Łowieckiej. Teraz proszę o wręczenie rogu Wojskiego. Najważniejsze trofeum przechodnie to, szanowni państwo, ten sam róg, który oglądaliście w filmie Andrzeja Wajdy. Pan Tadeusz, ekipa Wajdy pożyczyła od nas go na dwa dni. Pamiętam, że wtedy Venator miał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, nie, w dwutysięcznym roku. W dwutysięcznym roku ten róg, Michał Idczak pojechał na plan rogu. Kochani, Róg Wojskiego jedzie do Gdańska. Zdobywcą jest zespół Jantar. Brawo! Moi drodzy, to w takim razie bardzo proszę o jeszcze jeden utwór. Myślę, że ten bis, zagrajcie coś z muzyki myśliwskiej.